Te dupki z Shoreline siedzą zaraz obok tej jaskini.
Ta, i tak chyba jesteśmy tu pierwsi. O, zimne. Dobra, tędy. Ech, dobrze, że zjadłem małe śniadanie.
Straszne posągi świętego Dyzmy są.
Rzeźbione schody są.
Nathan, jestem pewny, że jesteśmy w jaskini piratów.
Chodź, spójrz tu. Ale ślisko. Jest tu jakaś dźwignia.
No, śmiało, pociągnij.
Co? A jak to pułapka?
No już, bez przesady. Czego ty się boisz?
A że stracę rękę?
Dorobię ci ładny hak. No dawaj.
No tak, tak. Okej, próbuję.
Poważnie?
Proszę, proszę.
Interesujący wystrój.
Ci, którzy zasłużą, przybędą do Edenu, a tych, którzy zawiodą, ponury los napotka.
Avery chyba był lepszym piratem niż poetą.
To nie jego.
To znaczy?
Patrz.
Pirat z Rhode Island.
Thomas Tew.
To nie może być on, to jego pieczęć, ale on zginął na morzu, poszukując skarbów.
No tak, jeśli wierzyć opowieściom.
Jeśli to jest jego znak, to jaki jest właściwie jego związek z tym wszystkim?
Dobre pytanie. Kim według ciebie są ci goście?
Tymi, którzy zawiedli chyba. Avery albo Thomas Tew próbują nas wystraszyć.
Dobrze, że jesteśmy zaprawieni w boju.
Ten most wygląda tak jak pozostałe.
I tak długo wytrzymał. Dobra, trzyma się, chodź. Mylisz się. To piracki kobiet.
Cóż, tędy nie idziemy.
No, przynajmniej nie spadliśmy do dziury.
A, zdziebko.
Dobra, to ja tylko wyjmę rękę.
Jezu. To chyba nieco złożony test albo próba?
Tak. Ale on chyba go nie zdał.
No to się przyłóżmy. Widzę coś tam na samym dole.
To wiadro.
Aha. Co teraz?
Wiadro napełnione.
Dobra, podaj mi je. Włożę je do tego okrągłego czegoś.
A zobaczmy, co robią te koła. Okej, chyba już wiem, o co chodzi.
Ma to związek z trzema krzyżami?
Tak. Wydaje mi się, że patrzymy na Jezusa, dobrego Dyzmę i złego Gestasa.
No, słyszałem, że biały krzyż należy do Dyzmy.
A czarny do Gestasa.
Patrz, coś się tam przesunęło, gdy postawiłeś wiadro na górze.
Od mechanizmu do drzwi prowadzi jakiś tunel.
O, czyli wiadro powinno być na górze. Zostaw je tam.
To musi być to.
Sprawdźmy to.
Tak? Naciśniesz przełącznik?
Nathan, patrz, chyba się udało.
No dobra, widzisz? Wygląda na to, że jednak nie skończę dzisiaj.
Jeśli to miał być sprawdzian, to co takiego niby sprawdzał? Napełnianie wiader?
Trzeba było znać Dyzmę, o którym Avery i jego załoga naprawdę sporo wiedzieli.
Łatwy ten sprawdzian.
Może będzie ich więcej. Podejdź tutaj, mogę cię podsadzić.
Idę. Okej, mam tu coś dla ciebie. Użyj tego, żeby sięgnąć do wygłobień w ścianie.
Masz rację.
Za mną!
Nie ułatwiają nam sprawy, nie?
A, pewnie było łatwiej, gdy mosty i kładki nie były zarwane.
<laughs> Spóźniliśmy się jakieś kilkaset lat. Sprawdźmy, co tam jest. Uważaj na niski sufit. Auć!
Tak, pochylę swój... A.
Niech to szlag. Widzę tam światło. O, katakumby.
No tak, ma sens. Jesteśmy pod katedrą.
Dobra. Czekaj, czekaj, czekaj. Co? Posłuchaj.
Znaleźliście coś ciekawego przy mogiłach?
Nic, nie licząc kilku starych epitafiów.
A kopaliście przy kapitularzu?
Tak, proszę pani. Przy północno-zachodnim obszarze też.
A może w strefie południowej?
Jeszcze nie. Dopiero jutro przeniesiemy tam dźwig.
Nadine?
Dopilnuj tego. A na razie kopcie tutaj bez dźwigu.
Za chwilę poślę tam kilku ludzi.
Dobrze. Rafe, a jak tam twoje manuskrypty?
Mogę na słówko?
Informuj mnie.
Tak jest.
Słyszałeś? Znaleźliśmy nowy obszar pod katedrą.
Owszem. Byłaś tam?
Nie? A co?
Nie za wiele się tam ostało po ich robotach strzałowych.
No, moi ludzie mogli przesadzić z dynamitem.
Są jak banda uzbrojonych słoni w składzie porcelany.
Zrobili znacznie więcej w 2 dni niż my w 2 miesiące.
No wiesz, raczej nie zbadam sterty gruzu.
Okej. Okej.
Dzięki.
Powiem im, żeby cię koniecznie uprzedzali o swoich posunięciach.
Albo powiedz, żeby po prostu poczekali, aż przeanalizuję to, czego jeszcze nie rozwalili.
Nie, nie mamy już czasu, żeby tu siedzieć.
Z całym szacunkiem, ale mam nieco więcej doświadczenia w tej materii niż ty.
Próbowaliśmy twoich metod.
Nie chrzań. Ty po prostu chcesz to miejsce zrównać z ziemią.
Co? Chciałam ukraść ten krzyż na długo przed tym, jak trafił na aukcję. Tą, której niestety w żaden sposób nie mogłam zabezpieczyć swoimi ludźmi.
A aukcja to był najprostszy sposób na zdobycie krzyża.
Zamiast zdać się na moją intuicję, słuchałam ciebie i teraz mamy konkurencję.
Skąd miałem wiedzieć, że się pojawi?
A może chciałeś go zwabić?
Co? Po co niby miałbym to robić?
Bo go potrzebujesz. Mam rację? Chodzi o to, że odechciało mi się z tym cackać. Jeśli skarb tu jest, znajdziemy go. A jeśli nie, to może czas się zwijać. Hej, to nic osobistego.
Oczywiście.
Jak coś znajdziemy, dam znać.
Ruszmy się, bo zaraz nam wysadzą ten skarb.
Albo zaczną się miziać. Czekaj. Myślisz, że ma rację?
Z czym?
No z Rafe'em, że chce cię zwabić.
Póki nie ma przewagi, to nieważne. Bez znaczenia.
Jak sądzisz, o jakim przyległym miejscu mówili?
Chyba o jakiejś bocznej sali, bo tutaj na pewno jesteśmy sami. Mną się nie przejmuj. Czekaj! Skrzynia raz!
Dziękuję szanownemu panu. Jezu.
No, na pewno jesteśmy bliżej katedry.
Albo jej gruzu. Ej, braciszku, chyba właśnie stamtąd przyszliśmy.
Przyznaję, nie spodziewałem się czegoś tak wymyślnego.
Ja też. Budowa musiała trwać wiele lat.
Most się zapadł. Musimy znaleźć inną drogę.
Raz, dwa i trzy.
Dobrze, że nie jesteś cięższy od tej skrzyni.
Okej. Możemy zawiesić na tym liny.
Świetnie.
Komu potrzebne są mosty?
Nie wiem, ja bym się nie obraził.
No cóż, tędy nie przejdziemy.
To co zrobię?
Tutaj.
Popatrz.
No, moglibyśmy tu nieźle utknąć, gdyby to miejsce się nie rozpadało.
Nathan, rozejrzyj się.
O cholera. To pewnie kolejna zagadka, ale wszystko leży na dnie.
Aha, mamy nową zagadkę. Jak przedostaniemy się na drugą stronę? Myślę, że ta drewniana huśtawka może nam załatwić.
Można spróbować. Raz go weźmiemy.
Nathan, Nathan, stój! Nie dasz rady. Jesteś za niski. Obciążę to. Idź.
Ah! <laughs> Udało się.
W porządku. A teraz? A co ze mną?
No tak, rozejrzę się.
Weź obczaj tę maszynerię. Zaczynam doceniać skonstruowanie tych pułapek. No i jak?
Znalazłem coś do obciążenia huśtawki. Jest cięższa ode mnie.
No, nie wiem.
Dobra, dobra. Zacznij. Ej, ładny przelot. No cholera.
Dzięki.
Kolejny test za nami.
No, wolałbym już wpaść w kolejną pułapkę.
Mam nadzieję, że jesteśmy już na końcu tej drogi.
Dobra, co oni mieli z tymi posągami?
Bez jaj. Po co dekorować miejsce zakopania skarbu?
Uff, nigdy się nie przyzwyczaję.
Jest kolejny krzyż. Ten chociaż jest wysadzany, tak?
Ej, ej, nie! Nie dotykaj.
Czemu?
<laughs> Nie widzisz? To jedyna cenna rzecz w jaskini.
No tak.
To kolejna próba.
Chciwość.
No to. Albo raczej jej brak.
Okej, więc...
Pewnie chodzi o monety.
Monet. Jesteś pewien?
No raczej tak.
No to ryzyk fizyk.
Ale weź jedną.
Chciwość, wiem. Chwila próby.
Wow. <laughs> Rozpoznajesz kształt?
To Madagaskar.
Patrz, tu jest gwiazda.
To Kings Bay.
Zgadza się.
Sukinsyn. Bawi się z nami.
O czym ty mówisz?
Avery zabawia się z nami. Zdaliśmy test. To gdzie jest ten cholerny skarb, a? To jest Kings Bay. Super. I co dalej? Syberia? Baza na Księżycu? Nathan.
Ci, którzy zasłużą, trafią do Edenu. On rekrutował.
Kto rekrutował?
Avery rekrutował.
Rekrutował? Ale po co?
Ach, cholera.
Panowie robicie bardzo dużo hałasu. Broń na podłogę. Powoli. Wciąż mamy porachunki.
Wyrzucenie mnie z okna to za mało.
Rafe. Rafe, zgłoś się.
Jestem na cmentarzu. Nadine, oni tu byli.
W tej chwili stoją przede mną.
Co? Gdzie jesteś?
Wracaj do katedry. Idź otworami.
Zaraz będę. Tylko broń Boże ich nie zabijaj, tak?
No to się streszczaj. Kings Bay.
Tak, ale gdzie w Kings Bay? Bez tego krzyża się nie dowiesz, ale tylko dwóch ludzi wie, jak trzeba go użyć.
Niech zgadnę. To wy.
Na Rejfa w tej kwestii to raczej bym nie liczył.
Sorry, chłopcy. Nie będę negocjować. Przynieś krucyfiks.
To nie krucyfiks.
A co?
No, z definicji krucyfiks oznacza krzyż, na którym... Wiesz co? <laughs> Nieważne.
Nie dotykaj! Zabić ich!